Another dick is coming. Another dick to make you feel right.
Wstrzyknęliśmy już sobie marihuanę i będziemy teraz oglądać film. <laughs> Będę grał w grę. Leci UFO.
To było w Bangkoku kręcone ponoć.
Nie, nieprawda. Patrząc na jego ryj, mam wrażenie, że to jest Zbyszek. Nie wiem czemu, mam wrażenie, że on ma na imię Zbyszek.
Który by do mnie bardziej pasował z tych?
Do kierownika kochanego to najlepiej dwójka.
Mariusz Trynkiewicz radzi się kolegi.
Wszystko wokół się zmienia.
Kto to śpiewa?
Nie wiem, brzmi, jakby to śpiewała kurwa Katarzyna Figura w King Size. A kierownictwo produkcji Kazimierz Rozwałka.
<laughs> Dobrze.
Co to jest zegar?
Jest.
Ja pierdolę, mózg rozjebany!
Tam mieszka Mr. Lepper.
Mr. Lepper już tam nie mieszka, kurwa, mój drogi.
Daj mu spokój, on nie wie. Przyjechał z kosmosu.
No tak. A dlaczego ona mówi yyyreek do kurwa Chopina?
Tak?
Czemu mu się łeb świeci?
No bo ma fryzurę.
Ja pierdolę, jakie efekty, kurwa. Dlaczego on chodzi w ogrodniczkach? Kurwa, kto chodzi w ogrodniczkach? Chyba tylko Super Mario. I on po prostu na wszelki wypadek jest tak ubrany, bo w każdym momencie ktoś może przyjść i zaproponować mu rolę w pornosie. Patrz, gangsterzy! Piotr Zelt, kurwa gangster. Piotr Zelt, który patrzy. On patrzy się teraz na najzabawniejsze zwierzęta świata. Które zwierzę jest najśmieszniejsze na całym świecie? Nie wiem, nie wiem.
Ja.
Nie, może małpa?
Piwko.
Małpa? Tak, małpa, no nie wiem. Borsuk chyba. Idzie Grzesiu.
Ma fajny sweter.
Najlepszy. Czemu Cheetosy o smaku tost, ser, szynka są w kształcie kurwa jaszczurek i skorpionów? Jak myślisz? Kto rzuca tę kulę?
Obawiam się, że jest to Sebastian Florek.
<laughs> Sebastian Florek jest farbowanym lisem.
O shit.
Jest farbowanym lisem, który zdradził wszystkich, bo wydał picie. Natomiast tę kulę rzuca
I zjadł Milky Way'a. Kto to kurwa jest?
Gulczas!
Wiesz, ma taką manię prześladowczą, że go śledzą.
Nasi?
Nasi?
Jaka mina?
Ale Feniksie ja...
Wojtek. Nasi?
Dobrze, zgadzam się.
Ale Feniksie ja! Wyobraź sobie, że bierzesz szygi, wsadzasz je między książkę, <laughs> znaczy między stronę, żeby zasuszyły się i potem kruszysz i taki to ma zapach, kurwa, jak ukruszone żygi.
Suszysz?
Ale z karmą dla rybek.
No.
Z karmą dla rybek.
Nie, ale poważnie.
Ej! Kurwa, wygrałeś! Małą paczkę Cheetos o dowolnym smaku.
To dlaczego akurat do mnie się dopieprzyłeś, cioto?
Jak mu pojechał, kurwa!
Proszę pana, mniejszości seksualne mają prawo przebywać w wagonach Warsu, niezależnie od swoich upodobań.
Ale czyli Gulczas potwierdza, że jest ciotą w tym momencie.
Czemu dłubiesz w zębie?
Słuchaj, co
No, ciesz się, że nie dłubię w dupie, naprawdę.
A on trochę jak Ryan Gosling ma fryzurę. Nie, Justin Timberlake.
Znaczy jak Justin Timberlake z początków kariery. No kurwa, ile można pokazać chujową animację?
To ja robiłam tą animację.
Właśnie to wygląda, jakby Michonne robiła tę animację.
Nie, nie, nie. Kola? Dziękuję, ja nie piję.
Nie pija? Jak? Nie. On wykręcał żarówki, bo kurwa jest taki sprytny. Ile można tego piwa pokazywać, Gulczas? No kurwa.
W każdej scenie jest.
Fight Club w każdej scenie jest kubek Starbucks według miejskiej legendy.
Penis.
No nie rozumiem, wujek.
Znaczy będzie jeździł na nartach z jednym kijkiem?
On jak piasek mówi trochę, nie? Ten Grześ. Trochę wygląda jak piasek. I też takie ruchy jak piasek, tylko w drugą stronę.
Hilfe! Hilfe! Hilfe!
To jest Hilfe z Wilka z Wolf.
Prorocze to jest.
No właśnie się nachyliła do gały. Ja pierdolę.
Maria. On się kurwa cieszy.
A mówili, że miłość na bogato to pornos.
Ten... Sebastian? Karol.
Grześ.
Grześ.
Nie do wiary. Tak, tak.
On mniej więcej ma ten sam sposób grania co Michael Cera.
Że gdyby ten Grześ urodził się na miejscu Michaela Cery, mógłby być teraz świetnym aktorem. Kurwa, naprawdę. Cztery grube węgorze na spodku. BUM! Odlot! Chuj z odżywkami, chuj z tą torbą. Widziałeś, walił konie dwa niewidzialne. Ciekaw jestem, co to wniesie do tego filmu ta scena.
Właśnie nic podejrzewam. Jak jeszcze żadna do tej pory.
Uważaj. Się o tym nie dowiedział.
Co? Co on powiedział?
Nie było słychać.
Nie było słychać, co on powiedział.
Zagłuszony telefon.
Ale dlaczego?
Czy pierwszy ziemski kosmiczny reproduktor ma na imię Adam?
Kurwa, Master of Puppets. To jest, wiesz, kto to jest?
To jest ten...
Ale wiesz, że ten koleś jest psycholem?
Widzę.
On chciał popełnić samobójstwo na wizji. A czy myślisz, że jak on ma tę lalkę, to czasem go kusi, żeby sobie zrobić laskę tą lalką?
Robi to, na bank.
Tak, tak. Ona nie, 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 nie. To jest samogwałt, to jest prawdziwy samogwałt.
A czego się pan spodziewa po wizycie UFO w Polsce?
O kurwa, Manuela Michalak.
Uciekajmy.
Uciekajmy. Ale wiesz, że ona zjadła Monikę Sewiołło?
Wiem.
<laughs> Właśnie w tym programie. Taki sam sweter, ale w innym kolorze, zauważ.
Może on go barwi zawsze. Do każdej sceny barwi kurwa sweter.
Ja se wam przedstawim. Jmenuji se...
Centralne Biuro Śledcze.
Ústřední kriminální služba Česko!
O co kurwa chodziło w tej scenie? Ja pierdolę.
Boję się, że on jest jakimś bandytą.
Przylecieli do nas, do Polski, która wydała wielkich Polaków.
To powinni ich spalić wszystkich, tak jak było w Dniu Niepodległości.
Tak.
A dlaczego to dziecko nosi taką kamizelkę, żeby było wiadomo, że jest góralskie?
Tak.
Pierdolę.
Wiesz co, nie, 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 bo to jest żydowskie dziecko, które po prostu dumnie nosi swój napletek. Oni nakręcili ten film w Somalii. Tylko tak musieli sprowadzić sztuczny śnieg I górę sztuczną.
i góry sztuczne. I góralskie chaty sztuczne.
I sztucznych Polaków.
Sprowadzili wszystko sztuczne, stwierdzili, kurwa, zrobimy film z takim jajem.
Tak wyszło taniej.
I tak wyszło taniej.
Ja ciebie nie będę ciągnął, bo ja nie jestem twoim... Z tym, że ja ciebie nie będę ciągnął, bo ja nie jestem twoim syzyfem.
Ja ciebie nie będę ciągnął. Kolejny tekst.
Pedofilski.
No, do swojego syna mówi. Ja ciebie nie będę ciągnął.
To nie jest jego syn. To jest jakiś obcy młodszy mężczyzna poznany gdzieś tam, który jest wiecznie najebany.
Czyli ksiądz też może powiedzieć, no, to był jakiś obcy młodszy mężczyzna poznany gdzieś tam. Patrz, w trumience od razu. Od razu w trumience. Jak optymistycznie.
Smakuje wasza Polska.
Ja pierdolę, to jest jedyna dobra rzecz w tym filmie. 3,45 za litr benzyny. Obejrzałeś.
Ciężko.
Nigdy więcej.
Another dick is coming. Another dick to make you feel right.